Robert Lewandowski zostanie na dłużej w F C Barcelonie. Polski piłkarz, najskuteczniejszy obecnie napastnik La Liga, przedłużył o rok kontrakt z hiszpańską drużyną, poinformował w środę kataloński dziennik Mundo Deportivo. Umowa napastnika z Barcą nie ma opcji przedłużenia. Robert Lewandowski pojawił się na okładce środowego wydania Mundo Deportivo z dopiskiem przedłużony. Jak podkreślono, pomimo trzydziestu sześciu lat Polak osiąga jedne z najlepszych wyników strzeleckich w karierze, co skłoniło zarząd do przedłużenia jego kontraktu. W tym sezonie Lewandowski zdobył już dziewiętnaście bramek w La Liga i prowadzi w klasyfikacji strzelców. Do tego dorobku kapitan biało-czerwonych dołożył dziewięć goli w Lidze Mistrzów, zapewniając swojej drużynie bezpośredni awans do jedna ósma finału. W umowie Polaka widniał zresztą zapis automatycznego przedłużenia umowy, jeśli rozegra pięćdziesiąt pięć procent meczów w sezonie po minimum czterdziestu pięciu minut. Klub miał jednak podjąć decyzję o prolongacie jeszcze zanim ta klauzula została aktywowana. Jak przekazał kataloński dziennik, w nowej umowie nie ma opcji przedłużenia, kontrakt Polaka wygaśnie w przyszłym roku, kiedy napastnik będzie miał trzydzieści siedem lat.